Siemano widzowie, dzisiaj wam pokażę y, różne koncepty mapy. To jest pierwszy koncept, tak będzie wygląda, tak wygląda. Moim zdaniem jest to mega spoko, trzy rozdziały się połączyłyby ze sobą, to, y, to było fajne. No, to było fajne moim zdaniem po prostu. To jest kolejny koncept. Tak by wyglądał rozdział czwarty. Mega spoko, widzowie. Te koncepty mi się mega podobają. Nie wiem jak wam, a mi się podobają. Tak to wygląda. Wow. A widzowie, możliwe, że powróci na, y, stara miejscówka pagody pomyślności. Yy, nie, nie, nie wiem jaka to była dokładnie, ale ta miejscówka powróci. To jest ekipa grudniowa, widzowie. Tak będzie wyglądać grudniowa ekipa. Mega spoko. A i widzowie, to jest kolejny zwiastun eventu. Czyli w tym evencie będziemy w kosmosie chyba. To nam przedstawia takie coś. I tutaj jest naleśnik, któremu to polewa, jak widzicie, lata. No, ciekawe, widzowie. To jest najprawdopodobniej jeszcze kolejny zwiastun tego eventu. Tak to będzie wyglądać mniej więcej. Widzowie. Nie mogę się doczekać tego. Naprawdę nie mogę się doczekać. A tutaj jeszcze jest koncept broni, jakie będą. Mega spoko to jest. Fajnie mi się podoba. Podoba mi się pomysł na taką medgiełkę osłony. To jest mega sztos. Albo taka motoróweczka, nie? Giga sztos to jest. Co jeszcze? Tak, takie pojazdy na przykład, widzowie. Mogłyby być takie bronie. Nie no, kozak. No i to by było już na tyle, widzowie. Już wszystko wam pokazałem. I pamiętajcie, pamiętajcie, zostawcie łapeczkę w górę, subika z dzwoneczkiem, komentarzyk jakiś miły, widzowie. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Yo!